Witam Państwa serdecznie dzisiejszego wieczoru i cieszę się bardzo, że akurat ten wieczorny, wieczorny czas chcieliście spędzić z naszym gościem, panią Ałbeną Grabowską. Za chwilę, za chwilę przedstawię krótki biogram pani Ałbeny Grabowskiej. Chcę tylko dodać, że dzisiejsze spotkanie poprowadzi, czyli tysiące pytań ma już e, przygotowane, pani Agnieszka Grochowska, nauczyciel Szkoły Podstawowej numer dwa w Radzyniu Podlaskim, a prywatnie nasza ulubiona czytelniczka, która tutaj wypożycza połowę biblioteki na raz. <laughs>
Jest mi bardzo miło. Tak jak już zostało wspomniane, ma Pani niezwykłe imię, prawda? Zawdzięcza je Pani mamie. Na temat y, miejsca, w którym urodziła się Pani mama, napisała Pani powieść, Tam, gdzie urodził się Orfeusz. Gdyby mogła i chciała Pani zareklamować tę powieść, wiemy, że jest to y, taka wędrówka po miejscach, są legendy, smaki, spotkania z ludźmi. Kilka słów, jak można zachęcić do sięgnięcia po tę książkę.
To jest bardzo szczególna dla mnie książka, ponieważ nie była zupełnie planowana jako, jako książka do wydania dla czytelników. Ja naprawdę chciałam moim dzieciom opowiedzieć trochę o Bułgarii, o takim moim kraju lat dziecinnych, o takich moich bardzo osobistych sprawach. Dlatego kiedy Państwo sięgniecie, oczywiście nie jest to powieść, tylko, tylko książka z gatunku non-fiction, to zobaczycie, że, że to jest taki, taki miszmasz, takie, takie mydło i powidło, taki zbiór szkiców, esejów, opowieści, trochę historii z przeszłości, trochę współczesnego zwiedzania, kuchnia, literatura, właściwie wszystko, żeby, żeby one miały taki pełny obraz tego, jaka jest Bułgaria, jaka jest Bułgaria nie ta ze Złotych Piasków, czyli z plaży, czyli ta, którą pamiętamy z młodości, bo może Państwo tam jeździli, może Wasi rodzice, może, może razem, tylko ta taka i z tamtych czasów, i, i ta współczesna. Bardzo mi zależało, żeby, żeby te wspomnienia, żeby dużo zabawnych momentów również opisać, żeby napisać bardzo dużo o kuchni. Także jeśli Państwo chcą przeczytać o Bułgarii takiej prawdziwej, nieco wyidealizowanej, to się muszę przyznać przez, przez pryzmat mój, czyli, czyli osoby, która tam jednak nie mieszka i nie musi się borykać z, z codziennymi problemami, Jeśli chcecie Państwo po prostu wrócić do czasów takich P R L u i do jednego kraju, w którym było ciepło i były arbuzy i były szwepsy, to bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
Myślę, że przejdźmy do stulecia Winnych. Jest mnóstwo osób, które uwielbiają tę sagę rodzinną. Myślę, że nie będę tutaj, nie, nie powiem nieprawdy, jeżeli stwierdzę, że wszyscy, którzy czytali książkę, to wzruszali się. Nieraz ocierali łzę. Każdy zazdrościł takiej babci Bronisławy. Chciał być w tym domu. Także cudowna, cudowna saga rodziny Winnych. Proszę powiedzieć, skąd pomysł i jak powstawała fabuła?
Ja napisałam trzy powieści po, po, po Orfeuszu i po książeczkach dla dzieci. Coraz mniej olśnień, Lady M i Lot nisko nad ziemią. To takie powieści współczesne, obyczajowe. I wtedy ja się poczułam gotowa na większą e, formę. Wszyscy mnie pytali, czy będzie druga część Olśnień, czy będzie druga część Lady M. Ja konsekwentnie odpowiadałam, że nie, że to są zamknięte całości. I wtedy sobie pomyślałam, że mogłabym rzeczywiście napisać coś dłuższego, coś bardziej epickiego. Wtedy nie było aż tylu sag na, na rynku. Nawet bym powiedziała, że nie było w ogóle od, od chwili, kiedy pani Maria Nurowska napisała Panny i, i, i Wdowy, to nie było takiej znaczącej sagi. Pomyślałam sobie, że rzeczywiście to jest, to jest dobry moment, żeby, żeby o tym napisać. Był rok dwa tysiące czternasty, sto lat od wybuchu pierwszej wojny światowej, stulecie, kiedy zadawałam sobie pytanie, jaki czas by obejmowało, aż się prosiło, żeby, żeby to było stulecie. Pomyślałam, że bardzo ciekawym zabiegiem literackim byłoby zderzenie postaci autentycznych z postaciami fikcyjnymi i, i, i faktów z, z, z fabułą. Wtedy to też krótko się zastanawiałam, gdzie miałaby akcja stulecia się toczyć. I Brwinów wydawał się bardzo naturalnym wyborem, ponieważ to jest zwykła, niezwykła miejscowość ze zwykłymi, niezwykłymi mieszkańcami. Tam przebiegała linia demarkacyjna w czasie pierwszej wojny światowej, dokładnie przez ulicę Kryniczanka, na której ja mieszkam bez mała. Mieszkał Iwaszkiewicz. Stanisław Lilpop wymyślił ideę miast ogrodów i sprowadził ludzi światłych, ludzi kultury, ludzi nauki z Warszawy do takiej podkowy leśnej i Brwinowa. Ale żeby im nie było przykro, że tak w jakimś polu mieszkają, to, to założył kolej elektryczną, żeby sobie mogli do tej Warszawy jeździć, żeby wszystkim było wygodnie. Więc niezwykłe zupełnie czasy. To dwudziestolecie międzywojenne w, Bruszko, w Brwinowie, czas Prosperity. Później pierwsza, jedna z pierwszych bitew, bitwa pod Brwinowem, dwunastego września. Także bardzo krótko się zastanawiałam nad tym, czy, czy aby Brwinów udźwignie tyle faktów i tyle, tyle historii i, i stąd właśnie pomysł, żeby, żeby, żeby to było to miasto. Aczkolwiek w, w trzeciej części może więcej jest Pruszkowa. Ja jestem w ogóle z Pruszkowa, więc, więc to było mi, te współczesne czasy P R L u, to, to tam mi bardziej pasowało osadzić. Natomiast rodzina Winnych jest absolutnie rodziną wymyśloną, fikcyjną. Oni nie mają pierwowzorów w nikim mi znanym. Jeśli chodzi o Bronię, to, to ona najbardziej jest podobna do marquezowskiej Urszuli. Ona wcale nie jest podobna do mojej babci, wręcz przeciwnie, moja babcia jest kompletnie do niej nie, niepodobna. Mówię o babci Grabowskiej, bo, bo babcia bałkańska została opisana bardzo dokładnie w, w Orfeuszu. Także, także ja stworzyłam taką, taką rodzinę bardzo kochającą się, bardzo bliską, ale nie, nie idealną na, na potrzeby powieści.
Pięknie Pani mówi, z przyjemnością wszyscy słuchamy. A proszę nam powiedzieć, jakie jest marzenie Ałbeny Grabowskiej i czego możemy Pani życzyć?
A prawdziwej miłości, która chyba teraz krąży wokół mnie, a, i żebym pojechała do Nowego Jorku.
Ja myślę, że marzenia mają moc sprawczą i te słowa niech się spełnią. Tutaj życzymy, jeżeli tak w życiu będzie,
Jeszcze, że wszyscy zdrowi byli, że mój Julian zdał maturę i wiecie Państwo, no, żeby koty nie chorowały, no wiecie Państwo.
to proszę sobie przypomnieć, że to wszystko działo się w Radzyniu.
Dobrze, będę pamiętała, <laughs> zwłaszcza, że Państwo to wszystko rejestrujecie. Jakbym zapomniała, to sobie zaraz to odtworzę.
Także jak najbardziej życzymy tego, my sobie życzymy jako czytelnicy, żeby Pani pisała nadal takie piękne powieści, żebyśmy się mogli zachwycać, wzruszać, płakać. I tego życzymy sobie, życzymy Pani i życzymy również wielu, wielu ekranizacji Pani utworów. Pani Ałbeno, jest Pani takim aniołem i myślę, że wiele osób powiedziałoby to samo.
Dziękuję bardzo, bardzo. Ojej, dziękuję.
Także chciałam na Pani ręce ofiarować takiego anioła.
Jaki piękny, dziękuję bardzo.
Niech on czuwa nad Panią i niech tą wenę cały czas daje.
Dziękuję.
Na ręce pani Ałbeny przekażemy taką piękną książkę wydaną w naszym mieście, żeby miała pamiątkę przyjęcia tutaj.
Dziękuję bardzo, bardzo. Dziękuję za zaproszenie. Naprawdę
Że tu się spełniają marzenia, żeby pani pamiętała.
piękne, piękne przyjęcie. Skoro się spełniają marzenia, dziękuję.
Proszę bardzo.
Trzymam Państwa za e, słowo. Wracam tutaj już po głównej roli w trzeciej części.
Chcę też podziękować pani Agnieszce, która naprawdę przeczytała chyba wszystko, co było w naszej bibliotece i okolicznych bibliotekach i że się przygotowała do tego spotkania, gdyby w naszym imieniu. Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo.